Widzowie, dziś zagrałem w mope io. Trochę się tam poekspiłem, żeby się wam nie nudziło. Bo często moich tych pierwszych części, gdzie jestem małym levelem w mope io, nie oglądacie. Ale was, bo ja mówię, dlaczego te części takie są. Z racji tego, że mnie nie subskrybujecie. No i to nie mogę wrzucać filmów, które są dłuższe niż 15 minut. Inni youtuberzy tak mogą, bo mają jest po jakieś 1000 subskrypcji. 1000 subskrypcji ten. Po 100 subskrypcji. Dlatego proszę was bardzo, subskrybujcie, bo subskrypcja jest za darmo, a mi to daje mnóstwo radości. Naprawdę. Więc polecam, subskrybujcie. To nic wielkiego, wystarczy kliknąć na dole przycisk subskrybuj, pod filmem jest. A my sobie już tutaj zabijamy węgorzyka. O ty śmieciu, jest po tobie. No, fu, fu to ty jesteś. Jaj, dobra, wracaj się. No i idzie tam w ogóle przekspr. Aqua Yeti. Biorę Aqua Yetiego. Aha. O, to jest ten lepszy Yeti, Jezu. Bo są dwa rodzaje Yeti. Jeden jest ulepszony, drugi nie. Ja akurat mam tego ulepszonego, ale patrzcie, jak on wygląda. <laughs> Bardzo świetny jest ten Yeti, jest. Uuu. I ogólnie, widzowie, w tym odcinku nie ekspimy się jak najwyżej. Ja już dobrze, mam ulepszonego typa, czyli ulepszony, czyli znaczy taki ten lepszy. No i ja z tego właśnie jestem zadowolony. No bo dzisiaj miał być właśnie odcinek, że wbijamy jak najwięcej coinów. Dlatego idziemy sobie po dynię. Dobra, sorry za to, że nagle przerwałem mówić, ale zobaczone, nie kradzione, znalezione, więc to zjadłem. O kuź.
Jest! Jezu, myślałem, że to jest taki zakończy. Myślałem, że to się zakończy tak moje życie, że po prostu zginę z braku wody. Mam już wodę, no więc lecimy dalej. Hej, patkacka. Uuu, ol w kulę wpadła. No dobra, coś tu się stało. Sam nie wiem co. Ale myślę, że potem. Pierwsze niestety nie jest złoto, bo mi wystarczy zwykła ogólnie dnia. Ale złota też by się przydała. Do złoty dnia jest taki plus, że ona mi też będzie dawała dużo masy. A tym większym levelem jestem, tym bezpieczniejszym, więc o to mi przez cały czas chodzi. Mam nadzieję, że to będzie złoto, błogam. Tak! Oddawaj mi ją! To jest walka o złotą dynię, widzowie. Wygram to. Dobra. Mamy złotą dynię. Teraz się szybko przeekspić, żebym był bezpieczny z nią. Bo teraz, jak zobaczyłem, jaki by tutaj problem, to chcę się z nią przeekspić. Nie, trochę się wycisnę i będziemy się ekspić.
O Jezu, widzowie. To, co przed chwilą widzieliście, to było, jak straciłem złotą dynię. Niestety, dobrze poekspić się nie mogłem, bo już ją straciłem.
Jezu, na razie to mi wystarczy do przeekspienia się. A jestem zbugowanym Yetim. Kurde, musiał odlecieć. Nie wiem, co mogę poradzić. Jestem taki smutny, że to jestem właśnie złotą. Nie zwykłą, ale złotą dynię. No to widzowie. Będzie pierwsza część. Od razu nagram drugą. Jak najszybciej mogę. Widzowie, no bo też się przeekspiałem, co zginąłem. No to jak będę nie mógł, no to znaczy, że mnie gonił typo i przez to. Ale się kończy. I zaczyna się druga część.